Jak coś, to jest część druga tego, bo ja nie wiedziałem, bo ja akurat ten... Tutaj dopiero ten wyszukałem i znalazłem te kolejne rzeczy. Nie wiem, podgłośnie, będziecie lepiej słyszeć. Nie wiem, może te miłosne rzeczy sprawiają, że będzie chciało im się ruchać? Zobaczymy. Jak się pewnie spodziewacie, to nie. Bo to nie jest gra osiemnaście plus, tylko sandboxowa, a nie. No nie? A ciekawie by było, gdyby inne rzeczy też zostały dodane, takie jak te, które wspomniałem. No to przetestowaliśmy sobie, także no nie ma to za dużo do nagrywania, więc trzymajcie się i narka, no nie?